Wystąpi Kinga Czarnecka. Kinga reprezentuje Gimnazjum nr 3 w Tarnobrzegu i zaśpiewa utwory Magia Świąt oraz Z Narodzenia Pana. Opiekunem artystycznym jest pan Leopold Miłkowski.
Każdy z utęsknieniem czeka na ten czas, bo wtedy wigilijny wieczór łączy nas, a ciepło rodzinne otacza nasz dom, gdy śpiewamy kolędy co rok. Boże szczęście w magii świąt, odkryj sercu twoim skarb. Jest w nim dobro i życzliwość, podziel się z bliskimi tym. Wyrzuć z twego serca zło, miej nadzieję, że za rok znów się spotkasz z rodziną. Powiesz im wesołych świąt. Z narodzenia Pana dzień dziś wesoły, wyśpiewują chwałę Bogu żywioły. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie, pasterzów co paśli pod borem woły. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie, pasterzów co paśli pod borem woły. Tam witali w żłobie Pana, poklękali na kolana i oddali dary, co z sobą wzięli.
Trzeciej kategorii wiekowej jest Monika Wydra. Monika reprezentuje Gimnazjum numer 3 w Tarnobrzegu i zaśpiewa Z Narodzenia Pana oraz Lulajże Jezuniu. Przy fortepianie Kuba Nowakowski. Czy zgadza się Monika?
Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w Płaczu utulaj. Z narodzenia Pana dziś dzień wesoły, wyśpiewują chwały Bogu żywioły. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie, pasterze co paśmi pomorębowy. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie, pasterze co paśmi pomorębowy. Wypada wśród nocy ogień z obłoku.
Mamy dwa zespoły. Pierwszy zespół Przemo Band. Zespół Przemo Band reprezentuje gimnazjum nr 3 w Tarnobrzegu i wykona utwory Skrzypi wóz oraz Cicha noc. Opiekunem artystycznym jest pan Leopold Miłkowski.
Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Trzej królowie jadą, złotą mirrę kładą. Ej, kolenda, kolenda.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie
Biegną wielce zadziwieni za anielskim głosem pieni, gdzie się spełnił cud, gdzie się spełnił cud.